Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Hola a todos, hoy os presento Cupra Formentor po faceliftingu. No właśnie, hiszpańskie emocje w tą jakże niehiszpańską dzisiaj pogodę. Delikatne przebłyski słońca, ale jest deszczowo, jest również bardzo wietrznie. No i niekoniecznie komfortowo pod kątem temperatury, ale w tym wszystkim rozgrzewają nas hiszpańskie emocje. No właśnie, Cupra Formentor, popularny crossover hiszpańskiej marki, który pierwotnie powstał być crossoverem sportowym, bo to pierwszy zaprojektowany przez Cuprę model. Po faceliftingu ma kilka delikatnych zmian, o tym za chwilę, ale sam Formentor jednak jest popularnym gościem na europejskich drogach. Natomiast głównie z silnikami słabszymi, bo na początku Formentor był samochodem czysto sportowym, z silnikiem dwulitrowym TSI, oczywiście generującym ponad 300 koni mechanicznych i napędem na 4 koła. Później Formentor VZ5, czyli silnik 2,5, 5 garów, silnik prosto z Audi RS3. Ale jednak klienci tego samochodu chcą mieć tą stylistykę, ale chcą mieć też względną ekonomię. Więc ta pierwotna koncepcja marki troszkę nam się zmieniła i samochód jest jeszcze bardziej popularny, ale pod maskami montowane są silniki diesla, silniki 1.5, 1.5 w miękkiej hybrydzie, również plug-in hybrid, czyli silniki ładowane z gniazdka w układzie właśnie hybrydowym. A to wszystko po to, abyście mieli taką stylistykę, ale jednak względną ekonomię pod maską tego samochodu. Więc specjalnie prosiłem właśnie Cuprę o taki samochód, czyli samochód, który po prostu wygląda na szybszy niż jest, bo pod maską silnik typu mild hybrid. Jak to wszystko jeździ? Zaraz zobaczymy. Zapraszam.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowej Cupry Formentor, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, moi drodzy hiszpańsko-polscy widzowie, czy macie oczywiście subskrypcje, dzwoneczki, no i rzecz jasna łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom po prostu rozwijamy ten kanał, tak już w tej chwili jest. Pierwsze takie moje jazdy testowe Cuprą Formentor były w Barcelonie i tam było pięknie, ciepło i w ogóle radośnie, a tutaj pogoda taka bardzo mocno Zimowa. I samochód, taka specyfikacja również bardzo mocno spokojna, ale jednak jest on wyspecyfikowany na bogato. Dokładnie co jest w tym samochodzie, będzie u mnie wyszczególnione pod filmem, włącznie z ceną tego egzemplarza. Co jest nowego w Formentorze po faceliftingu? Przede wszystkim przedni pas. Jest on w całości przeprojektowany, w tej chwili logo marki Cupra. Kiedyś było na grillu, w tej chwili jest ono na górnej części zderzaka. No po prostu zabieg stylistyczny. A także przednie lampy to element rozpoznawczy nowych Cupry. Mamy takie potrójne trójkąty, które są lampami do jazdy dziennej, a także kierunkowskazami, oczywiście w technologii LEDowej. Także w opcji, tak jak u nas, macie lampy matrycowe LEDowe. Po prostu świetnie świecą, w szczególności w nocy, wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy, więc lampy są nowoczesne i również dynamicznie wyglądają. Mamy z kolei poniżej dyfuzory powietrza, prawdziwe i nieudawane, a także w przedniej części kompletnie przeprojektowany właśnie ten grill nowego Formentora, który też agresywnie ładnie wygląda. Słyszałem różne opinie pod kątem stylistyki. Dla jednych klientów Formentor wcześniejszy był bardziej agresywny, dla innych klientów z kolei ten wygląda lepiej. To tylko gust. Podzielmy się gustem w sekcji komentarzy. Czy wolicie Formentora wcześniejszego, czy tego po faceliftingu?
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
W Cuprze bardzo ważne jest serce, więc zobaczmy pod maskę naszego Formentora. No właśnie, co może być pod maską Formentorów? To jest bardzo szeroka gama silnikowa, bo cennik rozpoczyna nam silnik 1.5 TSI generujący moc 150 koni mechanicznych. Później macie naszą jednostkę napędową, czyli silnik 1.5 TSI, ale w układzie już miękkiej hybrydy. Następnie macie silnik plug-in hybrid, również bazujący na silniku 1.5 TSI, występujący w dwóch mocach, a także macie silnik topowy, czyli jednostka dwulitrowa TSI, generująca 333 konie mechaniczne. I jeszcze macie ciekawostkę, czyli silnik diesla, dwulitrowe TDI. Nasz silnik, czyli silnik Mild Hybrid, generuje nam 150 koni mechanicznych. Do setki napędza nas w około 9 sekund. Napęd trafia na przednie koła dzięki przekładni dwusprzęgłowej DSG. Jest bardzo mocno rozsądnie. Pod kątem samych osiągów standard 9 sekund to normalny w tej chwili wynik. Ten samochód to, czego nie dojeździ, to na pewno dowygląda. Jeżeli chodzi o stylistykę linii bocznej, to jest praktycznie bez zmian w wersji po faceliftingu. Mamy nowe felgi. Są to nowe wzory felg właśnie po faceliftingu. W naszym przypadku felga 19 po prostu dobrze wygląda. Ma również charakterystyczne dla marki Cupra wstawki miedziane. Oprócz tego takie same klamki, listwy, nadkola, Relingi dachowe, tylne szyby są również przyciemnione, obramówki są wokół szyb polakierowane w naszej wersji na wysoki czarny połysk. A także tylne lampy zachodzą nam na bok pojazdu i mają elegancko podświetlony napis Formentor. No i na koniec zobaczmy jeszcze stylistykę tylnej części Formentora po faceliftingu. I znowu jednym się podoba wersja po lifcie, a innym z kolei się bardziej podoba wersja przed faceliftingiem. Kwestia gustu, podzielimy się opiniami. Natomiast na pewno po faceliftingu jest zmiana w tylnych światłach. Spoiler bez zmian, szybka bez zmian, ale właśnie zmiana jest w tylnych lampach. Podobnie jak to było przed, również po faceliftingu lampy są w całości w technologii LEDowej i optycznie nam łączą całą długość tu klapy bagażnika właśnie z tą listwą świetną LEDową. Mamy nową strukturę tych poszczególnych jakby takich kryształków 3D wewnątrz lampy, zwyczajnie po prostu ładnie i nowocześnie wyglądają, a także nowością jest podświetlone logo marki. W tej chwili sporo firm idzie właśnie za modą i podświetla loga marki. W Volkswagenie to tak trochę wygląda dyskusyjnie, ale w Cuprze uważam, że wygląda ok. Oczywiście kwestia gustu. Jest również napis Cupra miedziany, a także hiszpańskie Simply Clever, czyli kamera ze spryskiwaczem. Z kolei dokładka tylnego zderzaka jest taka trochę bardziej agresywna, no i w szczególności po tylnej części rozpoznamy wersję silnikową, bo tutaj macie takie jakby dwa dyfuzory w kształcie wydechu, taki trochę właśnie fejkowy wydech, który występuje w tych wersjach słabszych i w dieslu, a z kolei w wersji topowej, tej 2.0 TSI, macie tutaj 4 fify układu wydechowego. Tutaj po prostu jest coś, co wygląda trochę jak wydech. Znowu kwestia gustu.
Wnętrze.
Bagażnik jest bez zmian, podobnie jak bez zmian jest tylna kanapa w Formentorze. Pod kątem miejsca przy moim wzroście 1,85 m jest po prostu ok. Sporo miejsca na stopy, wystarczająco na kolana. Fotel ustawiony jest pode mnie, a sama tylna kanapa wykończona z naszej wersji całkiem taką fajną mikrofibrą i oczywiście elementami skóry ekologicznej. Jest również klimatronik trzystrefowy, są z tyłu nawiewy w konsoli centralnej. Macie dwa porty USB dla Waszych pociech, mocowania Isofix, lampka z tyłu LEDowa. Zobaczmy jeszcze na wykończenie boczków. Aha, jeszcze jest podłokietnik, a same oparcie kanapy dzieje się w proporcji 40 do 60. Zobaczmy jeszcze na wykończenie boczków tylnych drzwi. Tutaj są delikatne hiszpańskie oszczędności. Na górze jest taki twardy, bezczelny plastik, podobnie jak w dolnej części boczków drzwi. Jedynie w miejscu podłokietnika jest bardzo ładna tkanina z przeszyciami i podłokietnik również jest miękko wykończony, podobnie jak sama rączka zamykania drzwi z bardzo ładnym szwem. Gdyby to jeszcze było trochę bardziej miękko, to już byłoby całkiem takie fajne Bueno, bądź jak tam jest to po hiszpańsku, nie wiem. Si calafon powiedzmy sobie, po francusku. <laughs> Czas zobaczyć fotel kierowcy w Formentorze, ale dokładne omówienie multimediów będzie może jednak podczas jazdy. Fotele. Bardzo wygodny fotel, który jest i sportowy, i wygodny i właśnie to jest, uważam, główną zaletą Formentora. Samochód typowo na co dzień. Fotele trzymają całkiem nieźle wasze boki i tam wasze lędźwia. Regulowany jest on elektrycznie z pamięcią dla trzech kierowców, ale tylko fotel kierowcy. Prawy sterowany jest manualnie. Kierownica po faceliftingu zmiana, czyli w wersji 1.5 TSI macie na kierownicy przełącznik trybów jazdy i również załączanie silnika niczym w Audi R8. To jest fajny, taki właśnie typowo kuprowy akcent. A z kolei w centralnym miejscu na konsoli centralnej macie wyłącznik ESP, co w szczególności w wersji VZ przydaje się całkiem często, w tej wersji niekoniecznie. Kierownica świetnie leży w dłoni, ma wielkie łopatki od zmiany biegów i bardzo ładne wykończenie wstawkami miedzianymi. Dalej pod kątem zmian to oczywiście multimedia, ale o tym będzie więcej podczas jazdy. To co? Jedziemy!
Jazda testowa.
Jako że jest to Cupra, sprawdźmy, czy w ogóle ma ona Launch Control. W tym celu tryb wyścigowy, usypiamy ESP. Ma Launch Control! <laughs> Szanuję. Kurczę, na launchu naprawdę zdrowo jedzie. Oczywiście jest to napęd na przednie koła, więc samochód szuka trakcji bardzo długo, ale ma launcha. Więc wersja 1.5 TSI, Mild Hybrid, a mimo to, moi drodzy, ma launcha. No właśnie, jaka jest Cupra Formentor z silnikiem 1.5 TSI, tak zwanym MHEV, czyli Mild Hybrid? Jest samochodem bardzo codziennym. Ten samochód nie męczy, nie jest nachalny, nie jest w ogóle wulgarno-sportowy. On jest czysto taki niemalże rodzinny, bo Formentor właśnie jest takim samochodem troszkę do wszystkiego. Trochę rodzinnym i również samochodem takim trochę dla kogoś, kto ma takie, nie wiem, jakieś tam mocniejsze zażyłości, żeby coś mieć po prostu innego niż mają wszyscy. Formentor poliftowy jest delikatnie zmodyfikowany pod kątem stylistyki, ma właśnie inne zewnętrzne elementy, ma trochę inny ten pas przedni, troszkę zmian z tyłu, ma nowe multimedia, ma również trochę nową grafikę zegarów wirtualnych, więc dosłownie kosmetyczne zmiany. Ale sam samochód nic nie stracił na swojej sportowości. Bez dwóch zdań. Prowadzi się jak na crossovera bardzo pewnie. Samochód uwielbia zakręty. W naszej wersji również jest zawieszenie DCC, które ma zmienną siłę tłumienia drgań. Jest na nastawieniach komfortowych, blo, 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 drive. I teraz sobie dajemy tryb indywidualny. I macie możliwość ustawienia właśnie twardości zawieszenia. W performance jest dosłownie twardo. Tak, w tej chwili jest śpiący policjant.
I naprawdę jest, uj, jest beton. Ale wchodzimy sobie takie 3 levele jeszcze w kierunku komfortu i samochód tak niemalże pływa po nierównościach, mimo felg 19 cali. Idąc dalej, zawieszenie pracuje raczej bardzo płynnie, bardzo cichutko, ale zawieszenie przednie, w szczególności na płatanym asfalcie, pracuje głośno. I to jest, zauważyłem, trochę taka domena większości w tej chwili nowych zawieszeń DCC, że potrafią pracować głośno. Ono jest komfortowe, jest fajnie właśnie adaptacyjne do trybów sportowych, bądź takich trybów bardziej komfortowych, ale w trybie komfortowym przód pracuje trochę głośno. I to jest fakt. Natomiast sama ta precyzja, to jak siedzimy w tym samochodzie, naprawdę jest takie no, nacechowane elementami właśnie sportowymi, charakterystycznymi dla Cupry. Coś, co jest fajne, przynajmniej przy moim wzroście 1,85 m, w tym samochodzie pod kątem widoczności, bo osoby niższe mogą mieć w Formentorze problem z widocznością. Dlaczego? Jest ogromna przednia maska, która jest taka bardzo mocno, taka troszkę jak w muscle carze, tak niemalże jak w Mustangu, ona jest wystająca. To często lubią kobiety, one lubią widzieć maskę. To w tym samochodzie maskę widzimy cały czas. Natomiast dla osób właśnie niższych niż ja, ta maska plus taka ta trochę zapadnięta pozycja może powodować minimalnie gorszą widoczność. Oczywiście mamy kamerę cofania, mamy również w opcji system kamer 360, więc ten samochód pod kątem technologii pomaga Wam bezpiecznie parkować i bezpiecznie również poruszać się po mieście. Ale kwestia właśnie takiej typowo osobowej widoczności. Ona jest zależna od po prostu Waszej budowy ciała. Jeżeli chodzi o wyciszenie, samochód w trasie naprawdę jest bardzo fajnie wyciszony. Do 120 jest bardzo ok, przy 140 słychać szumy wiatru. No ale z drugiej strony to samochód cały czas z segmentu ekonomii sport, bo to nie jest jeszcze premium, Cupra nie próbuje być premium, Cupra jest dobrze wykończona, ale na szczęście nie próbuje być samochodem na siłę premium. Wyciszenie adekwatne uważam do po prostu zajmowanego segmentu. Jeżeli chodzi o wygodę samych foteli, bardzo wygodne fotele, w szczególności w trasę czy do miasta, częste wsiadanie, wysiadanie w tych fotelach to żaden problem. Mimo że mają sportowy charakter, zintegrowane zagłówki są po prostu miękkie i wygodne, więc klasyczny, po prostu dobry fotel. Dalej pod kątem samego samochodu i silnika, bo silnik w tym samochodzie jest sporą ciekawostką. Jest to jednostka mild hybrid, ale macie w tej chwili pod maską Cupry wiele możliwości konfigurowania poszczególnych silników. Od silników właśnie 1.5 TSI 150 koni, ale bez tego MHEV-a. Tak jak u nas 150 koni plus MHEV. Macie dwie moce układu napędowego hybrydowego typu plug-in, bazującego również na silniku 1.5 TSI. Macie również diesla dwulitrowego 150 koni, króla ekonomii. Macie oczywiście wersję VZ, 333 konie i wersję VZT z mocniejszą hybrydą właśnie typu plug-in. U nas jest to jednostka MHEV, czyli jak to w ogóle działa właśnie w koncernie Volkswagena. Miałem ten silnik, pamiętam, w Octavii, teraz mam go w Cuprze Formentorze. Silnik nawet potrafi rekuperować, co mnie zdziwiło, czyli puszczamy sobie pedał gazu i na podstawie przedniego radaru samochód dohamowuje silnikiem, tak abyście nie musieli hamować hamulcem roboczym. Czyli wykorzystuje właśnie przedni radar i odzyskuje energię z hamowania i to działa bardzo fajnie. To działa prawie jak w normalnej hybrydzie. Ale z kolei macie również normalny pedał hamulca do hamowania, więc samochód jest po prostu normalnym, takim pełnoprawnym samochodem. Po prostu widać, że nacechowanym elementami, które mają oszczędzać paliwo. Jak oszczędzają? Oszczędzają właśnie dzięki rekuperacji, również dzięki temu, że silnik bardzo często się w ogóle wyłącza. Teraz puszczam gaz, silnik zgasł. Jest jakby wskazówka na ready. Muskam gaz, silnik jest gotowy do pracy dosłownie po tam gdzieś pół sekundy w trybie sportowym. Jest gotowy do pracy od razu. Mamy również dwa ustawienia samej skrzyni biegów w nastawieniach drive. Skrzynia jest taka raczej bardzo komfortowa. Nie jest ona taka do końca ospała, no bo patrzcie, reaguje na komendy wydawane pedałem gazu i silnik sprawnie wchodzi na obroty. Macie nastawienia sportowe, które Wam oczywiście momentalnie redukują bieg w dół i jest taka dużo bardziej fajna responsywność skrzyni biegu na właśnie dodanie gazu. Więc znowu kwestia Waszych potrzeb, kwestia Waszych preferencji co do samej dynamiki jazdy. Ten silnik potrafi być królem ekonomii i potrafi dać tam troszeczkę tych doznań sportowych. Do setki 9 sekund. Pod kątem samej ekonomii, spalanie na autostradzie, ale do 120 na spokojnie, ekonomicznie w okolicach 6 litrów. Przy mocniejszym wietrze i mocniejszym nachyleniu terenu do 6,5 litra. Przy 140 raczej 7,5, przy mocniejszym wietrze 8. Spalanie z kolei takie typowo jeżdżąc sobie wioskami pod miastem 5,5. Spalanie miejskie albo takie mieszany cykl, czyli troszkę wioski, troszkę miasta w okolicach 6,5 litra. Takie spalanie typowo miejskie mniej więcej siódemka. Tyle realnie palił mi Formentor przez 8 dni spędzonych z tym samochodem. Uwielbiam tą kierownicę. W ogóle to jest taki fajny smaczek, że macie dużo łopatki od zmiany biegów, macie pod ręką Start Stop Engine, macie również pod ręką wybory trybów jazd, a kiedyś, przed faceliftingiem te właśnie funkcje były tylko w tych wersjach VZ, bądź jak tam się dokonfigurowało specjalnie w opcjach, abyście mieli właśnie tą taką sportową kierownicę. Tak samo pod ręką macie wyłącznik systemu ESP. To oczywiście nie jest potrzebne na co dzień, ale to jest takie hiszpańsko-emocjonalne, że pod ręką klikamy i już samochód jest delikatnie uśpiony. Rzecz jasna, ten silnik Was nie nastraja do jakiejś tam, nie wiem, mocnej zabawy, ale pozwala. Sam Formentor jest naprawdę crossoverem de facto, który się dobrze prowadzi. O, w tej chwili droga mega nierówna.
I to zawieszenie jakby nic nie puka, nic nie stuka, to mówi prawdziwy handlarz, ale po prostu pracuje głośno. Ja to słyszę, więc pewnie też ktoś to będzie słyszał. Podobnie pamiętam, że było w Passatach nowych z pierwszym DCC i podobnie było w nowym Superbie też jeszcze w tych pierwszych wypustach z DCC. No to tak samo jest po prostu w Formentorze. Również po faceliftingu nowość, czyli macie w opcji nagłośnienie Sennheisera. Zobaczmy, jak ten Sennheiser zamontowany właśnie w Formentorze sobie radzi.
Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Gra czyściutko, gra bardzo przyjemnie, przy takim mocniejszym basie troszkę brzęczą te boczki drzwi, bo są raczej plastikowe i to jest fakt, tego nikt nie ukrywa. One są fajnie wykończone, w szczególności w przedniej części. Na górze miękko, poniżej miękko. To jest taki również fajny dekor z mikrofibry, oświetlony ambientowo, ale w takim mocniejszym basie troszkę tam te plastiki sobie potrafią pobrzdękiwać. No i ta tylna część w tym samochodzie, bez dwóch zdań, te boczki drzwi z tyłu, no są właśnie tym elementem, który pokazuje, że jednak księgowy tam w Hiszpanii mówi ola, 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 a tam z tyłu to nie szalejcie projektanci, z tyłu tam troszkę tego twardego plastiku, aby oszczędzić cenne euro. Jeszcze jedna wzmianka pod kątem multimediów. Pamiętam Formentor wcześniejszy, podobnie jak wcześniejsze Octavia 4 przed faceliftingiem, czy po prostu Leon, miały problemy, jeżeli chodzi o stabilność multimediów. W tym przypadku samochodem jeżdżę od tygodnia i nic się nie wiesza. Jest połączony CarPlay, ale po kablu. Jest również opcja CarPlaya bezprzewodowego w tym samochodzie. Natomiast ja wolę po kablu, po prostu jest stabilniej dla mnie. No i patrzcie, przełączam sobie cyk, ustawienia pojazdu, ciach, ciach, znowu CarPlay. To działa. Podobnie jak wcześniej wadą było to, że ten panel nie był oświetlony. W tej chwili macie proste i oczywiste pola od zmiany temperatury. Oczywiście wszystko jest w ekranie. W tej chwili na konsoli centralnej jest tylko lewarek od zmiany biegów, a także sterowanie hamulcem postojowym, ale wszystko jedno jest na ekranie. Ale jest to dosyć intuicyjne, poopisywane logicznie. Pod ręką macie właśnie sterowanie temperaturą i głośnością. I nie wiesza się, przynajmniej w ciągu mojego testu, więc mogę to spokojnie pochwalić. No to podsumowań nastał czas. Zaczynamy jak zawsze od wytykania wad Formentorowi po faceliftingu z silnikiem 1.5 Mild Hybrid. Na początek jednak czepię się tego nagłośnienia. Gra bardzo fajnie, ale właśnie w tym mocniejszym basie słyszymy te niektóre takie brzęczące plastyki w boczkach drzwi. Wykończenie boczków tylnych drzwi też nie jest jakieś tam rewelacyjne, po prostu jest takie raczej standardowe w tym segmencie. Dla niektórych osób widoczność może być wyzwaniem. Przy moim wzroście jest ok, Ale dla osób niższych po prostu ta wielka maska może być pewnego rodzaju wyzwaniem do ustawienia poprawnego fotela. Przednie zawieszenie pracuje dosyć głośno, no i nie widziałem w opcji w tym samochodzie, aby sobie dokonfigurować head-up display. Bez wątpienia dynamika, reakcja na gaz i ekonomia silnika właśnie 1.5 MHEV 150 koni. Rekuperacja, która nie jest oczywistą funkcją w silnikach właśnie z układem miękkiej hybrydy. Rekuperacja występuje często w silnikach w pełni hybrydowych, ale w tym przypadku jest to, uważam, fajny feature, który Wam pomaga oszczędzać hamulce i również paliwo. Macie w opcji bardzo fajne lampy matrycowe, LEDowe. Wycinają one skutecznie samochody podczas jazdy w nocy, świecą bardzo jasno i po prostu widoczność w tym samochodzie dzięki tym lampom naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie. Mamy precyzyjne prowadzenie, pojemny bagażnik, sporo asystentów, a także bardzo wygodne fotele, które mają nutkę sportowca i jednak większą nutkę po prostu komfortu na co dzień. Co wy byście kupili? Chcąc kupić crossovera, takiego właśnie chyba jedynego w rodzinie, bądź jako samochód drugi w rodzinie, czyli troszkę do miasta, troszkę w trasę, trochę na wakacje, ale samochód, który się wyróżni jednak z tłumu, bo w tej chwili crossoverów na rynku macie całą masę. Kia, Hondy, Suzuki, oczywiście Toyota, Hyundai, Volkswagen, jeszcze jest Seat ze swoją Ateką, chociaż słyszałem i bardzo żałuję, że Seat tam delikatnie ma się wyprowadzić z Europy i w ogóle chyba całkiem pozawijać. Oby nie, no ale takie są pogłoski. Stąd widzimy, że Cupra po prostu przejmuje sporo klientów, których kupuje stylistyką i naprawdę fajną ergonomią samej kabiny. Podzielmy się opiniami, czy poszlibyście w kierunku właśnie hiszpańskich emocji, czy może w kierunku rozsądku typu Toyota, może taki niemiecki rozsądek typu Volkswagen, a może jakaś na przykład motoryzacja chińska, koreańska. Napiszcie w komentarzach. Jak się podobało? Klasycznie. Zostawcie suba, łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!